Koronawirus jest na całym świecie. Teraz trzeba uważać. Nosić te maseczki na dworze. Panika! Koronawirus! Panika! Jezu, tam mnie krzyczą. Okej. Okay. Jak jest koronawirus, to nosimy maseczki w sklepach, zakładamy je na nosek. Żebyśmy nie mogli oddychać, bakterie się przyczepiają do masek, a jak je ściągniemy, to przyczepiają się do buzi i będziemy do naszego organizmu i są w naszym brzuszku. A w brzuchu te bakterie się tak roz, rozszaleją, te bakterie, te, te bakterie tak szaleją, te bakterie tak szaleją, że zrobisz, złapiesz koronawirusa.
Obok staniemy.
Ale koronawirus to jest taka już taka wielka kulka. To nie jest taka mała, tyci tyci. To jest wielka, bo oznaczyli, że jest teraz wielki. Taka wielka jak nasz cały dom. No to już ona ma teraz bardzo wielką, super hipermoc, więc uważać.